Hitowa Megapaka Max Box z internetem światłowodowym 1 giga i rozszerzoną ofertą telewizyjną. Za połowę ceny przez pierwsze 3 miesiące. Zamów! Wystarczy jeden telefon.
Witam Państwa serdecznie w Panoramie Ekstra. Ze mną zastępca prezydenta miasta Pruszkowa, pan Konrad Sipiera. Witam serdecznie. Dziś temat przyjemny, rekreacyjny. W Biuletynie Informacji Publicznej pojawiły się dwa przetargi. Jeden dotyczył przebudowy placów zabaw w Parku Kościuszki, drugi lodowiska i to będą dzisiaj tematy naszej rozmowy. I może zacznijmy od Parku Kościuszki. Proszę powiedzieć, skąd pomysł przebudowy placów zabaw, bo mieszkańcy w przestrzeni internetowej na forach podnoszą wątpliwość potrzeby wykonywania modernizacji tych placów, tym bardziej, że prace mają objąć dosyć spory zakres. Mówię o nawierzchniach, chodnikach czy o urządzeniach zabawowych. Czy nie lepiej było pomyśleć o placu zabaw w innym miejscu, zamiast modernizować właśnie te miejsce?
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu. Mówimy o Parku Kościuszki, czyli o centralnym parku w naszym mieście. I to właśnie od mieszkańców takie informacje wychodziły, że w Pruszkowie potrzeba miejsca takiego naprawdę charakterystycznego, miejsca nowoczesnego, atrakcyjnego dla dzieci, ale i również dla ich opiekunów. I dlatego decyzja co do Parku Kościuszki, żeby go przebudować. No i jesteśmy właśnie na etapie postępowania przetargowego, o którym za chwilkę też pewnie będziemy rozmawiać. I z tego względu właśnie wybór padł na Park Kościuszki. To ze względu na lokalizację i na to, że z tego parku korzystają wszyscy mieszkańcy naszego miasta. Dojazd jest tutaj bezproblemowy, możliwość zaparkowania samochodu. No tutaj nie ma problemów pod kątem komunikacyjnym, więc no, dlatego ta decyzja.
Dzisiaj był termin otwarcia ofert. Na jakim jesteśmy etapie właśnie w postępowaniu przetargowym?
No i tutaj dobra informacja, wpłynęły 4 oferty, wszystkie oferty mieszczą się w naszym kosztorysie inwestorskim. Oferty nawet są sporo poniżej tego przygotowanego dokumentu. Nie chcę jeszcze mówić, jakie są kwoty, ponieważ jesteśmy na świeżo po otwarciu ofert. Teraz procedura weryfikacji dokumentów i za chwilkę taka informacja się pojawi już na pewno na stronie internetowej z konkretnymi kwotami. Natomiast no, cieszy nas bardzo to, że oferty są wykonawcy są zainteresowani, więc jak wszystko będzie w porządku, to jak najszybciej będziemy przystępowali do podpisania umowy, żeby zgodnie z zaplanowanym harmonogramem tą inwestycję rozpoczynać.
No właśnie, a propos rozpoczęcia, bo Te prace miałyby się rozpocząć tak naprawdę niebawem, bo zaplanowaliście, że te place miałyby być zmodernizowane jeszcze do końca roku. I czy tak z wykonawczego punktu widzenia, czy to jest dobry moment na wykonywanie placu zabaw, a nie lepiej byłoby zrobić to na wiosnę, tuż przed właśnie powrotem tłumnym dzieci na place?
No tylko my chcielibyśmy na wiosnę, żeby dzieci już mogły korzystać z tego placu, a nie żeby właśnie na wiosnę zostały plac budowy. I dlatego taka decyzja. Termin jest grudniowy na wykonanie wszystkich prac, to zależy od tego, jaka będzie pogoda. Jeśli warunki atmosferyczne będą sprzyjające, no to jest to możliwe, aby w grudniu prace były zakończone. Jeśli nie, to tak czy inaczej jesteśmy w bezpiecznym terminie jeszcze, aby móc tą umowę przedłużyć, a plac oddać gotowy już dla dzieci no pewnie w marcu, kiedy już pogoda będzie pozwalała na korzystanie z tych atrakcji, a zapewniam, że będą one naprawdę dla dzieci atrakcyjne.
W przedmiocie zamówienia pojawia się ciekawa pozycja. Mówię o labiryncie z gabionów. Skąd ten pomysł? Bo trzeba przyznać, że jest dosyć oryginalny i w tym planie można przeczytać, że on dosyć sporą powierzchnię będzie zajmował. Gdzie on będzie usytuowany?
Ten element małej architektury pojawi się między chodnikiem, między ogrodzeniem obecnie przy ulicy Chopina, a ścieżką, chodnikiem, który jest już na terenie parku, przy tym mniejszym placu zabaw dla młodszych dzieci. Ze względu na to, że przepisy nie umożliwiają lokalizowania urządzeń tych zabawowych dla dzieci w bliskiej odległości od ogrodzenia, chcieliśmy jakoś zagospodarować ten teren, żeby go również uatrakcyjnić. I to będzie miało dwie funkcje. Po pierwsze taką rekreacyjną i również dodatkowa atrakcja dla dzieci, ponieważ będzie to miało formę labiryntu. Wiemy, że dzieci lubią labirynty, więc na pewno będą chętnie z tego korzystały. Dwa, będzie to też ciekawy element jakby części nowego ogrodzenia, ponieważ ta konstrukcja będzie konstrukcją po części zastępującą obecne ogrodzenie, więc też tutaj ze względów estetycznych na pewno ten fragment parku będzie o wiele przyjemniejszy.
Skoro jesteśmy w temacie Parku Kościuszki, to chciałabym zapytać o legendarne dechy, bo jakiś czas temu w Pana mediach społecznościowych pojawił się taki pomysł, żeby te dechy zreaktywować. Jak ta sprawa wygląda? Czy są już jakieś nakreślone konkretne plany w tym temacie?
No, jak najbardziej. To są etapy, które będziemy realizowali w parku. Przed chwilką mówiliśmy o placu zabaw i to jest etap pierwszy. W drugim etapie będzie kolejna część, ta część, która nie jest pod konserwatorem, ta część taka typowa rekreacyjna, gdzie jest tężnia, gdzie obecnie jest ta altanka na środku parku, więc to w kolejnym etapie będziemy również modernizować i to jest kolejne opracowanie dokumentacji projektowej, ale jeśli mówimy o samych dechach, to jesteśmy tutaj w tym obszarze, który jest objęty ochroną konserwatora zabytków.
Jesteśmy już również na etapie wykonywania dokumentacji projektowej, ponieważ wyłoniliśmy w postępowaniu przetargowym projektanta. Projektowanie będzie dwuetapowe. Po pierwsze musimy zaprojektować, uzyskać zgodę na rozbiórkę istniejącej fontanny w tym miejscu, a następnie uzgodnić już koncepcję budowy, odtworzenia tych dech. Kto w Pruszkowie mieszka już jakiś czas, a na pewno kilkanaście albo kilkadziesiąt lat, to te miejsce wspomina dobrze. Było to miejsce charakterystyczne, umożliwiające organizację imprez plenerowych na otwartym powietrzu, w tak pięknym miejscu, jakim jest Park Kościuszki, przy otoczeniu Pałacyku Sokoła. Więc no, chcielibyśmy ten blask tego miejsca oddać. Chcemy, żeby to miejsce żyło i służyło naszym mieszkańcom.
Ale jest szansa, żeby one się pojawiły w przyszłym roku, w 2021, czy...
No, chcielibyśmy na pewno, żeby prace projektowe zakończyły się w przyszłym roku. Będziemy monitorować sprawę i no, w jakikolwiek sposób, jak będzie tylko to możliwe, wpływać na to, aby odpowiednie uzgodnienia czy decyzje do nas wracały z powrotem, więc na pewno zależy nam na tym, żeby jak najszybciej właśnie taką inwestycję zrealizować. Jesteśmy również na etapie uzgadniania z konserwatorem zabytków rozbiórki ogrodzenia od ulicy Kościuszki. To też jest taki element, który obecnie no, niezbyt dobrze wpływa tak wizerunkowo na ten park. Jest to takie ciężkie, betonowe, w dosyć kiepskim stanie ogrodzenie, które do tej pory nie zostało rozebrane, ale nie zostało też rozebrane z tego względu, że nie było zgody konserwatora zabytków. Ale nie było też pewnie z tego powodu, że nikt wcześniej nie zaproponował alternatywy. My stworzyliśmy koncepcję, mamy już projekt i uzgadniamy go właśnie z konserwatorem zabytków, więc no w połączeniu już z projektowaną ulicą Kościuszki będzie to naprawdę piękne miejsce w Pruszkowie i będzie łączyło te wszystkie cechy, które tutaj mamy, czyli rekreację, tą część wypoczynkową, zabytkową, za chwilkę jedną z głównych ulic Pruszkowa, ulica Kościuszki, więc chcemy na pewno zadbać o to miejsce.
Przejdźmy do drugiego tematu naszego dzisiejszego spotkania, lodowisko. No i tutaj mamy bardzo ważne dwie zmiany. Po pierwsze, nieplastikowa nawierzchnia, po drugie, powrót na teren szkoły podstawowej numer 2 w Pruszkowie. Czy to jest efekt wyciągnięcia wniosków troszeczkę z uwag mieszkańców i z tej całej sytuacji w zeszłym roku z nową stacją, tak?
Słuchamy mieszkańców jak najbardziej. Tutaj w zeszłym roku te informacje, które do nas napływały, no nie były pozytywne. To każdy o tym wie. Mógł to przeczytać, tak jak pani redaktor mówi, na forach internetowych. My również jesteśmy tutaj na bieżąco, więc te wnioski wyciągamy. W tym roku decyzja zapadła, że lodowisko Wraca do lokalizacji przy szkole numer 2 na osiedlu Staszica. Będzie to lodowisko nawierzchni naturalnej, lodowisko zadaszone, lodowisko o powierzchni 800 m2 z wydzieloną strefą dla tych najmłodszych dzieci, które będą się dopiero uczyły jeździć na łyżwach, więc to będzie wygrodzona strefa 200-metrowa, reszta powierzchni 600 metrów dla wszystkich już dobrze jeżdżących. Oczywiście te ścianki będą mobilne, więc w razie potrzeby jakiejś imprezy większej, mam nadzieję, że warunki związane z pandemią w kraju też na to pozwolą, żeby takie imprezy organizować. No, jest szansa otworzenia tej przestrzeni na całą tą powierzchnię 800 metrów, więc na pewno dużo atrakcji dla wszystkich i dla nas będzie. Dodatkowo oczywiście szatnie, wypożyczalnia łyżew, kasków, ostrzenie łyżew, do tego punkt gastronomiczny, toaleta oraz to wszystko przy dodatkowym oświetleniu, muzyce, więc no, wierzymy, że mieszkańcy w tym roku będą bardzo zadowoleni, a i atrakcji też tutaj na lodowisku nie zabraknie, no ale to wszystko doskonale zdajemy sobie sprawę, że zależy od tego, no, jakie warunki w związku z COVID-em będą w naszym kraju. No, mamy nadzieję, że do tego czasu ta tendencja będzie no, spadkowa.
W zeszłym roku na dachu Centrum Handlowego plus był taki, że wypożyczalnia łyżew była bezpłatna, a czy powrót tutaj w tym sezonie łyżwiarskim na teren Szkoły Podstawowej nr 2 będzie się wiązał z tym, że wracamy również do opłat?
Sprawa wygląda następująco. W godzinach od 8 do godziny 14:30 zajęcia na lodowisku będą prowadzone w ramach lekcji wychowania fizycznego i w tych godzinach lodowisko będzie dostępne, będzie dostępne dla dzieci, łyżwy, kaski, to wszystko jest bezpłatne i w ramach tych zajęć.
Bezpłatnie w ramach lekcji wychowania.
Oczywiście lodowisko we wszystkich godzinach pozostaje bezpłatne, tak? Czyli wejście na lodowisko będzie bezpłatne, natomiast wypożyczenie, tak jak było w zapisach postępowania przetargowego, wypożyczenie łyżew ma być w granicach do 10 zł, nie więcej niż 10 zł. Taka informacja była w założeniach przetargowych i właśnie tej kwoty no, na pewno nie przekroczymy, czyli do 10 zł.
Termin składania ofert na ten przetarg upłynął parę dni temu, bo 8 października. I powiedzmy, jak wyglądały te oferty, bo jak rozumiem, one nie przekraczały chyba założonej kwoty i to jest chyba dobra wiadomość. Na jakim etapie właśnie jesteśmy?
Pani redaktor, nie przekraczały założonych kwot, to jest bardzo dobra informacja, nie musimy tutaj środków dokładać, a dzięki temu, że nie musimy dokładać, to jesteśmy na, można powiedzieć, przeddzień podpisania umowy.
A na mocy tej umowy no, chcemy, żeby 6 grudnia to lodowisko rozpoczęło swoje funkcjonowanie.
No właśnie, a propos 6 grudnia, on tak ten dzień super wypada, bo na niedzieli, prawda? I na 6 miasto Pruszków planuje uroczyste otwarcie tego lodowiska.
Mikołajki.
Możemy zdradzić mniej więcej, co będzie czekać na mieszkańców tego dnia?
Dokładnie. Na pewno godziny będą wydłużone. Od godziny 10 do 22 tego dnia planujemy możliwość poruszania się na łyżwach po lodowisku. Na pewno będą atrakcje, ale to pani redaktor pozwoli, że w późniejszym terminie powiemy dokładnie jakie. Jak będziemy już po podpisaniu umowy z wykonawcą, to te właśnie kwestie również doprecyzujemy. Zresztą wykonawca też ma w umowie zapisane organizowanie tego typu imprez, więc na pewno coś atrakcyjnego dla naszych mieszkańców będziemy chcieli przygotować.
A wróćmy jeszcze na koniec do przetargu na modernizację placów zabaw na Kościuszki. Jaka tam jest założona kwota przez miasto tej inwestycji?
Pani redaktor, założona kwota i kwota wynikająca z kosztorysu inwestorskiego była to kwota prawie 7 milionów złotych. Mogę powiedzieć na ten moment, jeszcze nie zdradzając tej tajemnicy, bo jeszcze tej informacji w momencie naszej rozmowy nie ma publicznie podanej na Biuletynie Informacji Publicznej. No, kwota jest zdecydowanie poniżej tego kosztorysu, więc jesteśmy zadowoleni. Czekamy na potwierdzenie, czy wszystkie dokumenty na pewno są właściwie złożone, czy nie ma jakichś braków. Jeśli wszystko będzie w porządku, to jak najszybciej tą umowę będziemy chcieli podpisywać. A jeszcze wracając właśnie do początku naszej rozmowy i zapytania, dlaczego ta lokalizacja, to chciałbym powiedzieć, że no my obecnie jesteśmy też na etapie realizacji innych placów zabaw w naszym mieście. Obecna realizacja na Żbikowie, przy Parku Mazowsze, tam właśnie jest obecnie realizowany nowy plac zabaw dla dzieci. Dalej plac zabaw, który będzie w przyszłym roku realizowany przy ulicy Wierzbowej. To jest kolejna realizacja, którą planujemy. W tym roku zrealizowaliśmy park sensoryczny przy ulicy Wapiennej, a na przyszły rok duża inwestycja przed nami, budowa wodnego placu zabaw z placem zabaw przy studni wody oligoceńskiej, czyli w naszym Parku Potulickich. Więc bardzo fajne inwestycje przed nami, inwestycje, z których na pewno nasi mieszkańcy będą zadowoleni i na które czekają już od dłuższego czasu.
No to są zdecydowanie bardzo dobre wiadomości, bo jeżeli chodzi o rekreację, to zawsze takich miejsc, ile by ich nie było, to zawsze ich brakuje w takich miastach jak Pruszków.
Dokładnie.
Ja bardzo Panu dziękuję za rozmowę, a Państwa zapraszam do kolejnych odcinków Panoramy Ekstra.
Dziękuję bardzo.